Naucz się przeprowadzać atak brute force jak prawdziwy haker. Zobaczmy, naszym celem jest ta oto strona internetowa, na której jest formularz logowania. Sprawdźmy przykładową kombinację. Admin has, username, admin hasło. Invalid credentials. Nie udało się zalogować. Jak przeprowadzić atak typu brute force, gdzie brutalnie wymuszamy login i hasło? Aby taki atak przeprowadzić, musimy mieć listę e, haseł i listę ników, username'ów. No ja już taką posiadam, więc możemy przejść do kolejnego kroku. Użyjemy w tym poradniku programu Hydra. Hydra. Następnie wpisujemy mm, y, myślnik duże L i tutaj listę y, naszych, y, tych, na naszych username'ów. Potem myślnik P, duże P i listę haseł. Na, dla, żeby Wam to zobrazować, najpierw Wam wyprintuję, pokażę Wam, jak wyglądają te listy. No tutaj jest po prostu od nowych linii jest nowe hasła wszystkie, nie? I tak samo z, z nazwami użytkowników. Dobra, no to wracamy do pisania naszej komendy. No to mamy teraz ten, teraz podajemy port, myślnik S i port strony internetową, którą hakujemy. Zazwyczaj jest to cztery cztery trzy albo osiemdziesiąt, ale my tutaj mamy środowisko testowe, na którym port jest pięć osiem sześć trzy jeden. Wklejamy ten port. I teraz wpisujemy I P naszego celu. No a jakie jest I P naszego celu? No I P naszego celu jest takie. No to kopiujemy. No to wklejamy. Tutaj nam się razem z protokołem ten w kopię skopiował, ale musimy to usunąć. Następnie wpisujemy, no zobaczmy w ogóle, jak wygląda ten formularz logowania. Przeprowadźmy w, w Burp Suite, przechwyćmy żądanie. Żądanie logowania. Włączamy nasłuchiwanie serweru proxy i wpisujemy przykładowo jakieś byle co, żeby po prostu przechwyciło. No i teraz nam przechwytuje, teraz do repeatera wysyłamy kontrol R. To już możemy wyłączyć. W repeaterze pokazuje nam, że to jest żądanie post.
i parametrami tego żądania jest username równa się no takie, taki login, jaki byle jaki wpisałem, i password równa się byle jakie hasło. No to mamy już informację, która pozwoli nam kontynuować pisanie naszej komendy. Musimy, wie, wiemy, że to jest post, więc wpisujemy H T T P myślnik post myślnik form. W przypadku protokołu H T T P S by tutaj było H T T P S, ale my mamy H T T P. I potem po spacji dajemy w taki sposób cudzysłowy i popatrzmy, w jakiej ścieżce to jest te żądanie. No ścieżka jest taka. Taka jest ścieżka, czyli po prostu jest sam ukośnik, nie? No to bierzemy, wpisujemy teraz ścieżkę, dwukropek i teraz parametry naszego żądania, czyli jakie są? Username. Musimy dokładnie wpisać username. Ważne jest tutaj nawet wielkość liter, musi być identyczne. Równa się i teraz dwie takie znaczki i pomiędzy te znaczki wpisujemy user, tak żeby program wiedział, że, że to, że na miejscu tego user, żeby wklejać po kolei listę, po kolei słowa z listy userów. No i teraz dajemy kolejne, tutaj jest rozdzielenie argumentów takim znakiem. Jak widzimy, tutaj też występuje takie samo rozdzielenie argumentów. Rozdzielamy argumenty takim znakiem i wpisujemy znowu, jak tu jest password, ale kolejny argument, to musimy słowo, słowo przepisać password równa się. I teraz, i teraz znowu te dwa znaczki śmieszne i pass. To musi być, ko, ko, koniecznie musi być znaczek, pass, znaczek. A tutaj musi być koniecznie znaczek, user, znaczek. Po dwukropku wpisujemy F duże równa się i to co to znaczy? No F to znaczy, że w, jak, jaka jest odpowiedź serwera w przypadku fałszywego logowania. No to musimy znaleźć unikatową odpowiedź serwera w przypadku fałszywego logowania. Jak widzimy, jak wyrenderujemy sobie odpowiedź, to, to pokazuje nam się, że wyświetla się komunikat invalid credentials. Jak popatrzymy w podgląd w H T M L-u to tej samej strony, to widzimy, że, że tutaj jest zapisane invalid credentials, czyli musimy skopiować te invalid credentials i wkleić w miejsce fałszywego wyniku logowania. No i tak mamy, takim oto sposobem skonstruowaliśmy nasze polecenie do brutalnej, brutalnego wymuszenia haseł, czyli tak zwanego brute force'a. Odpalimy teraz tą komendę i zobaczymy, jaki będzie rezultat.
No i teraz odbywa się proces hakowania, proces włamywania się na konto, proces y, testowania po kolei wszystkich kombinacji y, nazw użytkownika i hasła, no i znalazło nam kombinację poprawną. Login admin, hasło Z X C V B N M. Tutaj możemy sobie już ten program zamknąć. No i spróbujmy teraz się zalogować. Has, username admin i hasło skopiujemy sobie. I wkleimy w miejsce hasła i logujemy się. Login successful. No i dziękuję za uwagę. To by było na tyle.